Siema w odcinku na kanale, jestem z Bułkokotkiem, Expedition Antarctica, Poland!
Siema!
Myłeś oczy i wszystko umyłeś.
Ej.
Mhm.
Zaraz wychodzimy.
Mhm.
Mm.
A gdzie to było?
Equipment, to i to.
Musimy iść po rzeczy. Bo ja pamiętam zbytnio, gdzie to było. Tu.
Ja już mam ekstra.
Biegnę po te rzeczy. <laughs>
Wziąłeś rzeczy?
To.
<laughs> Jak to wygląda? Dobra, chodź, idziemy.
Czekaj. Jeszcze trzeba wziąć energii baton.
Dobra, mam jeszcze...
Bucik.
E, co, czemu jest tak biało? Ho, idziemy.
Flara. Flarę, flashlight? Nie, dobra.
Ho.
Mm, poczekajcie chwilkę, tak pięć sekund, dosłownie.
No chodź.
No poczekaj pięć sekund.
Po co? Po co mam czekać pięć sekund? West, East.
Jestem po pięciu sekundach. I co, idziemy? Stormy. Jesteśmy na base camp. Chodź, bo nic nie widać.
Jak nalać wody do butelki? Ej, ale jak nalać wody do butelki? A, nalałem.
Nie wiem. A, a ona jest? Water bottle, ja mam full.
Dobra, idziemy.
To chyba nie tędy.
Spawn
To nie tędy.
To nie tędy, nie mam hajsu. W tą. Z mojej mapy wynika, że mamy iść to.
No, bo to są te słupki.
South Pole, tak. Idziemy na biegun północny.
Hmm. Mhm.
Idziemy do świętego Mikołaja.
To niedługo idziemy na zakończenie roku szkolnego. Życzę wam miłych wakacji.
Wiesz, że to jest dzisiaj.
Tak, więc mówię, że zaraz idziemy.
Widzowie, też dzisiaj się pojawi film. E, w sensie dzisiaj jako dwudziestego pierwszego ponagram to dwudziestego pierwszego.
Dzisiaj się
Wrzucę to pewnie może z dwudziestego drugiego, trzeciego.
dwudziestego piątego. Piątego.
Niedługo może będę mieć V R-a, więc Będzie wrzucony film z V R-a. E, no i co? No i nie wiem.
No.
Pewnie jeszcze będziemy kontynuować Minecraft Fantasy. Może stworzymy jakąś inną serię na modach.
Jezu, znowu ode mnie mama chce.
Nie wiem.
Znowu mama ode mnie coś chce. Poczekajcie, bo znowu ode mnie coś chcą.
Dobra. Gnij tutaj. Halo. Dirt. Jesteś dirtem. Gnij se tam. A co? Co to jest? E, widzowie, jak widzicie, Bułkokotek poszedł, więc sadgę. E, no i co? No jestem niestety teraz sam. Sam będę musiał zwiedzić Antarktydę i znaleźć Mikołaja. E, no i co? Biegniemy. To przemyślał i czemu to są drabiny? O, Seti GLACIEK. I see ladder. O.
Jestem.
A ja jestem daleko.
GLACIEK. A. Mi GLACIEK mnie zostawił.
Jak widzowie będą widzieć moją perspektywę, twoi, twoją, moi, moją. Co z tego, że to pewnie te same osoby, ale pewnie zobaczą z różnych perspektyw.
No. Przez chwilę widzieli twoją. Jesteś daleko, no.
Przez chwilę cały czas widzą moją.
O, mnie przez chwilę.
Jak to przez chwilę widzieli twoją?
Chodź tutaj, otworzę ten pasek, chodź.
<laughs> Zakończ nagrywania, czy co?
Mhm.
Gdzie on jest? Mówiłam, załóż skarpety.
Zaraz.
Co to ma być za drabina?
Nie zaraz. Gdzie jest?
Beginner.
Albo sześć.
Nie jestem żadnym beginnerem. Jestem master of wspinania się na góry.
Się na chwilę.
Jestem na tym I C Ladder, zaczekasz?
Jak dojdę do obozu.
Co?
W obozie zaczekam.
Czyli trochę musimy dojść.
Ile? Advance. Aha, żeby pójść na zaawansowane, muszę mieć pięć ekspedycji.
Dobra, wychodzę już z tego.
Z tego.
No z tego co.
Dobra, ja widzę obóz.
Oj, teraz fajny moment.
Oczywiście widzowie Polska górą, dlatego wybieraliśmy Polskę, bo Polska jest najlepsza.
Mam
E, Mariusz Pudzianowski, Polska górą.
Polskę górą.
Polska to najlepszy kraj.
No.
Nie.
Więcej przeżyła od jakichś Niemiec.
Gdzie jest?
Mhm.
Spadłem.
Lol.
Spadłem.
Też widzę obóz.
To jest słabe.
Bo spadł.
Tak.
On zawsze kiedy spada, to mówi, że jest słaby, albo kiedy umiera.
Nie no, ale dosłownie jakby jak spadniesz, to musisz wszystko przechodzić od nowa. Więc takie, no słabe.
Real life.
A łatwo tu zepsuć.
Jestem na moście. Tym pierwszym.
Nie, zgiń.
Nie.
Tak.
Nie. Jak chciałeś się mnie zaczekać, to ja na ciebie nie zaczekam.
Chciałem na ciebie zaczekać.
Ale w obozie.
No.
No więc to nie było takie fajne zaczekanie. Więc ja do ciebie też zaczekam.
Więc nie powiedziałem, gdzie zaczekam.
Mówię, że zaczekasz w obozie.
No. Więc powiedziałem, że zaczekam.
Ja już czekam na obozie.
To ja biegnę. Hej, potem jeden, który idzie bez stroju.
I pooglądamy Glaćka. No teraz sobie pooglądamy Glaćka. Przy okazji założę skarpety.
Oglądam własną kamerę. Dobra, ale easy. Widzicie, widzowie? Prawdziwy pro nie potrzebuje stroju.
Lagi taki zamarza.
Hej, ale szkoda, że nie można wejść po tych górach i se ułatwić.
Lol. Prawdziwy pros, no. Widzowie, ale pros.
Większy od ciebie.
Pewno. Mhm.
No.
Napiszcie w komentarzu, kto jest lepszy w tą gierkę. GLACIEK czy ja? Minus czterdzieści sześć stopni Celsjusza.
No bo jestem pro. Widzisz, jaki jestem pro?
To wy sobie oglądajcie Glaćka, a ja teraz zaraz wrócę.
Widzicie? Zjedźcie go w komentarzach. On wyszedł podczas nagrywania. Zjedźcie go. Jak świnie na obiad. A jeśli tu mamy weganów, to being vegan is not okay. Not being vegan is okay. A tam pięćdziesiąt jeden, znaczy, a tam czterdzieści sześć stopni Celsjusa na minusie. Nie, tam idę se normalnie. Ale na... widzowie, widzicie, to naprawdę nic nie robi. Flagi. Advance. Expedition zero.
Wtedy znaczy,
I'm penguin! Pinguino! Chłopie, jestem pro. Chodzę bez stroju.
że jesteś pro.
To znaczy, że jestem pro. Alesa. Lina. I nienawidzę tych mostów. Jestem niedaleko. Advance. One. Dobra, bez żadnego przygotowania. To jest bycie pro. Halo, bułkokotek?
Halo, był kokotek?
Jestem, widzowie. Um.
Dobra, słychać cię. Mam krótkofalówkę
No. Do, widać obóz.
i, i mam słuchawki. Przez to cię słyszę. Brzuch.
Widzę cię, skaczę do ciebie.
A ja cię nie widzę.
No bo jestem na lewo od ciebie. Tylko nie spadnij. To musisz przejść po tych deskach na lewo.
Powie z panem. Really?
Masz, masz szczęście, że nie zginąłeś.
Straciłem przez to dwa H P.
<laughs> Dwa H P. Doskocz. Jest! I idź na checkpoint.
Uuu, camp jeden. Checkpoint. Luxury tent, pro tent. A jest tu gdzieś możliwość wody?
No nie wiem.
Czemu tu jest poza tym tyle namiotów?
Nie wiem.
Czy nie?
Tak.
O! Energy bary.
O, water.
U, flara może się przydać.
Ja mam flarę.
Piję wodę.
Dobra, idziemy.
Dobra. Napełniłem, możemy iść.
Chłopca bez stroju dalej idzie.
A bo jestem pro. Nie to co ty.
To kup se Propactant. No to jest dla...
Ale on jest za hajs.
Fake Twins. O nie, to jest najgorsze.
Prawdziwy pro nie gra pay to win.
Nie, bo nie potrzebuję mam.
Fortnite jest pay to win.
Tak. Fortnite is pay to win.
Pay to win.
E! Co? Ej, pomocy! GLACIEK, wepchnąłeś mnie poza mapę.
Ja cię nie wypchnąłem.
Wepchnąłeś. A teraz nie zginę. Dobra, ukosik reset charakter.
No, co jest z tym wiatrem?
Ale fajnie zjechałem. Dobra.
Hej, niemożliwe jest z tym wiatrem.
Ja też będę pro. Też idę jak pro, nie? Bez plecaczka.
Jak?
Tyn, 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 tyn. Minus pięćdziesiąt stopni Celsjusza.
No,
Co jest? Czemu nie mogę?
naprawdę jakiś gość mnie zepchnął.
To się nie da spychać ludzi.
Da się blokować.
Nie.
Da się.
Jest! Jest! Doszedłem!
No, te, ten wiatr jest wkurzający.
Da się.
No.
Musisz przejść tam. Nie skacz ciągle, tylko chodź.
Nienawidzę tego wiatru.
Chodź po tych drabinkach.
Kto go tak zaprogramował?
Skocz. Idź na lewo. Teraz. Arktyka. Jest!
E, helikopter!
E. Helikopter, helikopter.
To jest niewidzialna ściana! Ale słabo.
No.
Przecież my byśmy se mogli zabrać jego helikopter.
Serio, odlecieć na ten kamp czwarty na przykład, albo już na sam koniec.
Po, po co na...
E, ale tu jest taka jedna fajna część.
Uuu!
Chyba na trzecim kampie.
Jej, zdobyłem wstyd jakiś. O!
Też. O, helikopter.
No, helikopter bierę. Nie mogę?
Nie da się?
Nie da się! Sadkę. Jeszcze tu go i zaparkował.
Sadne.
Jeszcze ze Szwecji.
Ice ladder.
Chłop z Ikei przyszedł prosto.
Ice. O nie. It's a Ikea.
S A. Prąd.
Au, straciłem.
Samolot!
Co? Ej, dobra, za dużo tego.
Help.
Ona...
Napis he... Help. Pomóż. Nie. U, ja mam problem.
Na, na serio potrzebujesz help. Potrzebujesz help, ale...
sześćdziesiąt trzy H P.
Potrzebujesz help, ale, help, ale psychiczny. Znaczy, e, co? Wait, what? Wait, what?
Hej, ale teraz naprawdę potrzebuję pomocy.
Zrywaj. Ej, daj mi ten. Dał mi ten.
Dobra, lecy!
Thanks.
Lecę. Uleczył mnie.
Albo net safe. Gdzie idziemy? Na safe. I tak nie widzimy.
Ja, hej, lepiej chodź tą Abonded.
Ale to tam się zginie łatwo.
Nie, tam. Jesteśmy pro.
Um, no ja nie wiem.
Jak to ty nie wiesz?
Serio? Mówisz, że jesteśmy pro?
No.
Jak chcesz teraz tam wejść?
Hm. To jednak jest niemożliwe.
Czekaj.
Co jeśli tutaj ktoś spadnie?
Gdzie?
Tu, dobra.
Ho. To jest jednak niemożliwe.
Mogliśmy wziąć sobie chociaż hełm.
On świeci?
Tak.
A. Dobra, najwyżej widzę, nie będą nic widzieć.
Dajmy.
Gdzie? Ja widzę, ale tu nie da się przejść.
To się jakoś musi. A jak ty tu weszłeś?
Chyba jednak
Ty, jak ty tu weszłeś? Nie, tędy się da wejść.
nie da się. No chodź.
A górą?
Jak górą?
No normalnie górą sobie przeszłem, lol.
Ja tu nie widzę co... Aha! Bo tu jest takie coś.
O nie! GLACIEK, tutaj możesz zginąć. I ja też. Nie.
A tam mamy checkpointa.
Właśnie, ale poza tym jesteśmy pro.
Nie zginiemy.
Chciałeś na pewno iść tamtą drogą? GLACIEK na pewno? Widzisz te drabinki? No ja bym nie.
No co, łatwo.
No ta, to nie było tak łatwo, nie bądź, nie, bądź szczery.
The Cloud Maker. No, niestety widzowie mało widać bez noc.
No i kolejny szczyt sobie. No, następnym razem weźmiemy sobie chociaż hełm. I to tyle.
Jak dojdziemy do obozu.
No. Na szczęście są te słupki.
Mam mapę? Mam. Teraz idziemy do Camp dwa.
Jesteśmy może w połowie?
W połowie?
No, jesteśmy w połowie, coś koło tego.
Gdzie właśnie doszliśmy do e, Camp dwa.
Ale w połowie do Camp dwa.
Chyba. A, my, a to niby co?
To się bierze.
Uuu, i możemy zespełnić pojazd.
Em, dobra, ja muszę kończyć, widzowie.
Nie.
Tak.
Czemu?
Nie wiem. No co? Jak dojdę do następnego kampa, to się będziemy widzieć. Nara.
A, czyli nie wychodzi z gry.
Zakończenie roku. Zakończenie roku.
Musisz iść. Czyli musisz iść. Niestety, widzowie. A jak widzicie, go już nie ma z nami. Stwierdził, że, że se ucieknie. E. <laughs> Ktoś nie umie jeździć.
E, przydałyby się pieniądze, widzowie, ale już trudno. I takich nie mamy. M. Nie mam. Nie ma. Nie, nie mamy, tylko nie mam. Co to ma być? Pingwiny. Los pingüino. A, jakaś antena. Los pingüino. Ło, widzowie, jest dzień! Ale pięknie! Dzień na Arktyce. Nie jeździć. Tam nie jeździć, to wjadę. Aha, nie można. Słabo. Explorer Caves. Nie mogę się przyczaić, nie. To go. Dobra, widzowie, idziemy. Uuu, dotarliśmy do trzeciego. Uuu. Camp three. A, to dopiero drugi. Jak to wziąć?
<clears throat> Search and rescue. A. To widzowie, tutaj zakończymy. Żegnaj to!